To ja też wszystkich witam serdecznie, cześć. Bardzo się cieszę, że mogę tu być. Co prawda marketing mi kazał. Miała być ze mną jeszcze Marzena, która również pomagała przy projekcie z fundacją, z zajęciami dla dzieciaków. Niestety się rozchorowała, a przynajmniej tak twierdzi. Także zostałam sama na placu boju, musicie mi wybaczyć. Jeżeli chodzi o naszą naukę programowania, był to projekt bardzo ciężki. Myślę, że zarówno dla osób z fundacji, dla dzieciaków, dla naszego marketingu i dla nas chyba najbardziej, mogę tak powiedzieć. Myślę, że nikt nie obrazi. E, miałyśmy bardzo dużo wyzwań przed sobą. Po pierwsze, było bardzo dużo dzieci. Jeszcze się okazało, że jak przyszłyśmy na pierwsze zajęcia, to było ich jeszcze więcej, więc były wyzwania pod tytułem mamy za mało laptopów i sala jest za mała i nie ma jak ich usadzić, a wszystkie chcą tu być. Dodatkowo mm, były to dzieci z rodzin problematycznych, z różną historią, z różną przeszłością, w związku z czym no niektóre też na przykład widać było, że takie lekkie A D im się, A D H D im się załącza. No i pilnowanie, żeby słuchały, a nie grały na tych komputerach, nie oglądały YouTube'a, skupiały się chociaż trochę na tym, co robimy, no było ciężkie. Tu naprawdę ogromne podziękowania byłyby dla Marzeny za to, że pomagała mi to ogarnąć, bo mogłam mówić swoją część merytoryczną, kiedy ona faktycznie pilnowała te dzieciaki, żeby nie przeszkadzały za bardzo. Kolejnym wyzwaniem była zróżnicowana wiedza z zakresu programowania, a w zasadzie nawet z obsługi komputera, bo na zajęcia przyszły dzieci, które nie potrafiły pisać na klawiaturze. Wydaje się to w dzisiejszych czasach czymś naprawdę niesamowitym. Jak to tak? Ale no tak bywa. Te dzieci pochodzą z biednych rodzin, z rodzin, gdzie nie wiedzie się najlepiej i ich po prostu często nie stać na posiadanie komputera w domu. Tam też jest problem z dostępem do internetu. I dla nich, usią- żeby usiąść i napisać coś na klawiaturze, byli oczywiście tacy, to śmigali, bo mają możliwość w domu i to nie było problemem. Ale były osoby, które po prostu nie radziły sobie z pisaniem, nie wiedziały w ogóle, że trzeba używać dwóch rąk. Rozkładu klawiatury nie znały. No i to też oczywiście miało wpływ na to, że te zajęcia przebiegały w różnym tempie, no bo jedno dziecko już coś napisało, a drugie było dopiero na początku i przepisało pierwsze słowo. Było to troszkę problematyczne, ale dawałyśmy sobie radę. Też dzięki osobom z fundacji, którym zgłaszałyśmy takie osoby, takie dzieci, które miały z tym problem i faktycznie tutaj też opiekunki wychowawczynie stanęły na wysokości zadania, że było widać, że pozwalały tym dzieciakom ćwiczyć na laptopach, znajdowały im jakieś zadania dla dzieciaków właśnie z podstawówki, jak się czasami na informatyce w szkole robi i pozwalały im faktycznie um, ćwiczyć, trenować, żeby już nie odbiegały tak bardzo poziomem od tych troszkę lepszych dzieci.
O problemach technicznych trochę wspomniałam, głównie polegały na tym, że mieliśmy albo za mało komputerów, albo potem w momencie, w którym trzeba było się zalogować do Minecrafta, to coś nie działało z loginami. No ale ostatecznie udało nam się to wszystko rozwiązać i myślę, że wyzwaniem były kartkówki. W cyklu dziesięciu zajęć na każdych zajęciach, oczywiście wyłączając pierwsze, przeprowadziłam kartkówki, zazwyczaj mające cztery pięć pytań, różne typy zadań, albo A B C D, jakieś tam prawda, fałsz, połącz w pary, albo czasami nawet opisz. Więc dla mnie była to kwestia przygotowania tego wszystkiego i przygotowania testu końcowego, który miał dwadzieścia pytań, podsumowującego cały ten kurs. No a dla dzieciaków to, że musiały się trochę uczyć. Dlaczego w ogóle zaangażowałyśmy się z Marzeną w ten projekt? Dlaczego było warto? Dzieci są przyszłością. Świat się rozwija. My niedługo, niektórzy prędzej, niektórzy wolniej, będą niezdatni już do użytku, a nasze dzieci będą się e, tym zajmować. No i dlaczego warto w ogóle uczyć dzieci programowania? Myślę, że dlatego, że przede wszystkim po pierwsze pozwoliło im to większości dzieci w ogóle rozwinąć jakieś umiejętności związane z komputerem, te technologiczne. Przestała być to dla nich taka tajemnica. Dlatego, że rozwijają logiczne myślenie, tak? Muszą łączyć jakieś fakty, umiejętności analityczne, żeby się zastanowić, jak ten algorytm powinien działać, albo w momencie, gdy dostawały gotowy kod i trzeba było powiedzieć, jaki będzie jego wynik, no to też trzeba było wziąć i tak linijka po linijce zobaczyć. Oczywiście były podpuchy, bo to ja w późniejszych etapach. Tak, wykorzystywanie, przetwarzanie informacji, to również, o, nawiążę trochę do chłopaków, e, korzystaliśmy z A I. Stwierdziłam, że jak najbardziej trzeba w to iść. Wydaje mi się, że programista, który nie będzie potrafił korzystać z A I, zasadniczo nie będzie miał przyszłości. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Też jak mam grupy w gigantach programowania, to również tam bardzo duży kładę nacisk na to, żeby dzieciaki wiedziały, jak szukać kodów, jak je rozwiązywać i że tego A I można zapytać. Stack Overflow żegnamy. No niestety. No ale czasem tak. Więc również starałam się tutaj tym dzieciakom pokazać, że można, że to są darmowe narzędzia, że fajnie jest z nich korzystać i pod względem tego, że jak coś napisać, ale pod względem tego, jak miały gotowy kawałek kodu, to mówiłam, że mogą korzystać ze wszystkiego, ze swoich notatek, nie mogą tylko od kolegi spisać w tych kartkówkach. I co po niektórzy pomysłowi wpisali ten kod w A I i zapytali się, co robi. I ja uważam, że to wcale nie było złe rozwiązanie, bo tego ich uczyłam. Mają wiedzieć, nie muszą dojść do tego sami i siedzieć na tym pięć minut, tylko mają wiedzieć, co ten kod robi i jaki będzie jego wynik. A A I i tak bardzo często im to tłumaczyło, jak do tego doszło. No i oczywiście myślenie kreatywne. Troszkę skupialiśmy się więcej na Pythonie niż na Minecrafcie, ale parę gier udało nam się zrobić. Między innymi grę z uniwersum Harry'ego Pottera, czy Jakiś troszkę taki trop przeszkód, więc to też zawsze było dla dzieciaków troszkę fajne, że można było sobie coś zbudować i te zaklęcia, że one działały w różny sposób i trzeba było pomyśleć, a jakie w ogóle zaklęcia w serii były, co możemy zrobić, a co nie. Także zaczynam, zaczynając od tej strony, myślę, że to też było dla dzieciaków bardzo fajne. No i na pewno też dużym plusem jest to, że dzieci zaczynają rozumieć w ogóle ten drugi świat. To nie jest tylko już świat grania, ale świat tworzenia gier, świat tworzenia aplikacji. Dotarło do nich, że tak naprawdę wszystko, co obecnie mamy wokół siebie, jak praktycznie wszystko jest związane w jakiś sposób z technologią, z programowaniem i nasza lodówka, która ma tryb automatyczny w zamrażarce imprezowy, to tam też jest jakiś program w środku. Także myślę, że to też była dla nich ważna lekcja, bo na początku, na pierwszej lekcji bardzo mało osób potrafiło w ogóle wymienić, czym tak naprawdę pisze, zajmuje się programista, poza tym, że pisze gry. Mówię, no okej, dobra, a coś jeszcze? No, dwa słowa o fundacji. Fundacja Joanny Radziwiłł, e, tak jak troszkę wspominałam, zajmuje się dziećmi, e, chce ich wspierać w tym, żeby po prostu miały lepszy start w życiu. Żeby, a w zasadzie, żeby miały po prostu taki sam start jak dzieci z normalnie funkcjonujących rodzin. To o to chodzi, o wyrównanie, nie o danie jakiejś wielkiej szansy e, wyższej, tylko o wyrównanie ich do poziomu normy, do normalności. I myślę, że to jest bardzo przyświecający cel w obecnych czasach, bo co prawda mówi się o tym, że klas już nie ma społecznych, przynajmniej nie powinno być podziałów, ale wiadomo jak jest. I dla tych dzieciaków szansa dostania komputera, które wszyscy dzieci inne w klasie mają, jest czymś niesamowitym. Dla nich to jest skok o kilka lat do przodu. Więc naprawdę tutaj dla fundacji w ogóle słowa uznania, że zdecydowali się na taką działalność i że naprawdę nam pomagali, zorganizując właśnie salę, reagując na nasze prośby właśnie a propos tego, że niektóre dzieci nie nadążają z materiałem, albo też no, na kartkówkach trzeba było coś pisać. Dużo jest dzieci po prostu z Ukrainy, które nie do końca radziły sobie z językiem polskim. Starałyśmy się iść w tę stronę, że to jeżeli nie umiesz tego napisać, to to chodź, pójdziemy za drzwi, powiesz mi, co byś napisał w tym zadaniu. Bardzo często te dzieci mówić potrafiły, pisać nie do końca. I tu też w tę stronę fundacja organizuje dla nich zajęcia, żeby im pomagać. Także myślę, że naprawdę wykonują świetną robotę. Wszyscy, szczególnie no, miałam głównie kontakt z wychowawczyniami, więc tutaj również dla nich się należałoby słowa podziękowania.
Yy, troszkę więcej o tych naszych dzieciach, konkretnie już. Dzieci były w wieku od dziewięciu do dwunastu lat. Głównie były właśnie z, z rodzin dysfunkcyjnych, z rodzin biednych. Przez to też te dzieci właśnie były po prostu troszkę jednak odbiegające od takiej przyjętej normy. Właśnie czy to te problemy technologiczne, czy jakieś tam odpały A D H D i krzyczenie na nas, że on teraz chce grać. Było na początku normą, potem się nauczyliśmy. W grupie była jedna dziewczynka na początku, była to Karolinka. Niestety w trakcie zajęć zrezygnowała, z tego co wiem, trochę mama tam zadziałała, że są teraz ważniejsze sprawy niż chodzenie do fundacji i na zajęcia. Także takie historie również nam się zdarzały, bardzo przykre. Był Andrzej, Adrian, Ilia. Chłopcy byli całkiem sprawni w technologiach. Dodatkowo mieliśmy Olka, który był chyba najbardziej zaawansowany, jak chodzi o wiedzę technologiczną. On przychodził z własnym laptopem, z własnymi jakimiś pomysłami czasami i wydawał się taki najbardziej ogarnięty ze wszystkim, łącznie z tym, że można korzystać z jaja. Był też Leon i Mark. Leon nam odpadł po drodze, zrezygnowawszy. Tak naprawdę w zasadzie nikt nie wie czemu. On po prostu stwierdził, że nie chce chodzić na zajęciach. Podejrzewam, że dlatego, że nie można było na nich grać w Minecrafta tak po prostu. Bo to był duży problem. Mark i Max to byli dwaj chłopcy, którzy dotrwali do końca. Także byli najwytrwalsi i nie można im odmówić determinacji. I właśnie, troszkę o tym, jak przebiegał, tak pokrótce. E, bo już wspomniałam, że na pierwsze zajęcia przyszło więcej osób. No i pojawił się właśnie problem ze sprzętem, z miejscem. To też nie było do końca wszystko przystosowane jeszcze. No i trochę szliśmy na bieżąco. Też ustaliłyśmy pewne zasady z dziećmi. Udało nam się jako tako je reflektować. Dzieciaki też wiedziały, że poza karami, jak na przykład właśnie pompki czy wyjście, to były też nagrody, mianowicie za każde, każdą dobrą odpowiedź, jakieś zaangażowanie dostawały cukierki. No właśnie, Minecraft przyciągnął wielu, wiele dzieciaków, no ale problem był taki, że nie, tam nie chodziło o grę, tylko o naukę, bo to był Minecraft Education i tam można programować w Pythonie. I na tym się chcieliśmy skupiać, a nie na grze. No i było bardzo dużo dzieci, które tego nie rozumiały. Dla nich Minecraft to była tylko i wyłącznie gra i one chciały grać i w ogóle, że tam można pisać kody. Było to pewnym ciekawym elementem, no ale nie na tyle, żeby skupić ich uwagę. Po prostu. No i dlatego część dzieci po prostu stwierdziła, że nie przychodzą na zajęcia, skoro nie będzie można po prostu na nich grać. Stąd też została właśnie połowa uczniów. No i frekwencja i zaangażowanie były różne. To też bardzo często, tak jak mówię, zależało na przykład od rodziców albo od w ogóle zasad fundacji, że dziecko nabroiło coś dzień wcześniej, więc następnego dnia miało zakaz przychodzenia do fundacji, bo takie były zasady fundacji i w nie nie mogłyśmy ingerować.
bo jednak to były takie zasady troszkę nadrzędne. No i tak bywało różnie z, z tą frekwencją. Tak w zasadzie jedynym dzieckiem, które było na wszystkich zajęciach, był Max. No ale co nam się w ogóle udało zrealizować? Udało nam się zrealizować tak naprawdę podstawy Pythona w całości, także uważam, że jak na dziesięć zajęć to był wyczyn z dziećmi. Zrobiliśmy sobie zmienne, operatory, instrukcje warunkowe, pętle, listy, funkcje. Tłumaczenie dziewięcioletniemu dziecku pojęcia funkcji jest ciężkie. Ale, ale się udało. Trzeba po prostu właśnie robić to przykładami. E, próbowałam też właśnie dawać jakieś piękne, podchwytliwe pytania, często właśnie na warunki. Mm, wiecie, głównym warunkiem było na przykład powyżej osiem, że jak ma osiemnaście lat, lat lub więcej, no to jest pełnoletni, a jak mniej, no to jest niepełnoletni. No ja miałam takie, dobra, a jak ktoś wpisze w inpucie, że ma minus dziesięć lat, to co? No i te dzieciaki wtedy miały takie, aha, dobra, to jest troszkę bardziej skomplikowane, to trzeba dorzucić jeszcze kolejne warunki. A no i w górę też, no bo jak ktoś pisze, że ma sześć tysięcy lat, to też już może nie do końca. Także musieliśmy przyjmować. No i była też dyskusja, a jak przyjmować jakieś warunki krańcowe. O ile zero wydaje się sensownym pomysłem na minimalny próg, no to ten największy sto, a może sto dwadzieścia, a może sto pięćdziesiąt. No więc sprawdzaliśmy na przykład, ile, jaki był najstarszy człowiek na świecie, żeby przyjąć jakiś punkt odniesienia. Zrobiliśmy kilkadziesiąt przykładów zadań, a między innymi też napisaliśmy sobie grę w kółko i krzyżyk, żeby dzieciaki faktycznie miały coś, w co mogą sobie poklikać. Zawsze je to bawi, jak to niby taka prosta gra, ale jednak jak napisana przez nich, to jest to innego, że potem można pójść i zagrać sobie właśnie z ciocią, albo jak rodzice przychodzili czasami do fundacji, to można było pójść, zobacz, to ja zrobiłem. To jest chyba to, co dzieciaki lubią najbardziej, czyli móc się tym po prostu pochwalić. No i oczywiście kilka projektów w Minecrafcie też nam się udało zrealizować, ale głównie tutaj był nacisk na Pythona, bo dzieci, które przyszły programować, były bardziej zainteresowane programowaniem niż graniem. Mnie to osobiście cieszyło. Tak jak wspomniałam, zwycięzca był jeden. Tu mamy kilka zdjęć chłopaków, ale zwycięzcą był Max. Czyli to dziecko, które przyszło na wszystkie zajęcia, było zawsze. Czasami było tak, że mieliśmy praktycznie zajęcia indywidualne. Zdobył też najwyższą liczbę punktów ze wszystkich kartkówek i ostatecznego testu. Z tego względu, że po prostu bardzo się do tego przykładał. Jego to naprawdę interesowało. Widać było, że łapie te pojęcia, że robił sobie notatki, założył sobie zeszyt, gdzie to wszystko pisał, wysyłał sobie programy na maila, żeby móc w domu w nich jeszcze pogrzebać, dostawał zadania dodatkowe przez swoje zaangażowanie, żeby właśnie coś znaleźć, dorobić, a jakby zrobić jeszcze jakąś taką funkcję. A więc Max zrobił wszystko.
Mi czasem brakowało pomysłów, co ja mogę mu jeszcze powiedzieć. Musiałam kombinować na bieżąco, bo się wyrabiał wcześniej niż przewidywałam. Jego marzeniem było napisanie wspólnej gry z siostrą. Uczył się JavaScriptu z YouTube'a i zaczynał tę grę pisać z YouTube'a. Także jak na dziewięcioletnie dziecko to uważam, że naprawdę sobie nieźle radził. I no cóż, w nagrodę oczywiście, to już pewnie niektórzy słyszeli, może już nawet wszyscy, dostał od nas laptopa, bo miał bardzo smutną historię. Dwa tygodnie przed zakończeniem naszego kursu jego komputer domowy się zepsuł. Rodziny nie było stać na kolejny. No i tutaj właśnie zwróciłyśmy się z Marzeną hmm, z prośbą, że może by się udało coś wykombinować, bo naprawdę temu dziecku aż szkoda nie pomóc w takiej sytuacji. On naprawdę tam płakał w tej fundacji, że mu się ten komputer popsuł, że on stracił te wszystkie programy, że teraz nie ma jak robić tych zadań. No serce się łamało. Także tutaj wielkie podziękowania do Radka za to, że ten komputer został przekazany, że mogłyśmy na koniec kursu po ostatnich zajęciach po prostu go wziąć, zapakować i powiedzieć: Maksiu, dla ciebie. A dla dzieciaków, <laughs> tak, dla, dla dzieciaków, tak jak mówię, dla nich to jest niewyobrażalne. One jak stracą telefon, to muszą czekać na przykład dwa lata na odzyskanie nowego, bo muszą po prostu rodzice pieniądze uzbierać. To nie jest takie proste dla nich. Wielki dar. I Max potem płakał ze szczęścia, jak dostał ten komputer. On naprawdę nie mógł wierzyć, że taki prezent dostał. Także tu wielkie podziękowania raz jeszcze, że się udało to zorganizować. No i w ogóle dlaczego zachęcam do brania udziału w takich projektach? Rozwija to nas, bo możemy spotykać się z nowymi ludźmi, poznawać nowe problemy. My wszyscy wiemy, że istnieją te biedne rodziny. I my wszyscy wiemy, że istnieją takie problemy. Ale to jest gdzieś tam sobie z tyłu, w tej pamięci. Zetknięcie się z tym tak jeden do jednego jest jednak zupełnie innym doświadczeniem. Człowiek uświadamia sobie skalę tego wszystkiego. Że te dzieciaki to jest tylko garstka i to jest tylko jedna fundacja. Także nawiązywanie nowych kontaktów, nowe doświadczenia, nasz rozwój osobisty. Bo tak jak mówię, wymagało to od nas pewnej wprawy, żeby zorganizować się z taką grupą dzieci i żeby ich problemom zaradzić. No i oczywiście właśnie jest to pomoc i wpływ na innych, bo mogliśmy uszczęśliwić parę dzieciaków, mogliśmy na pewno pomóc Maxowi chociażby właśnie tym laptopem, że mógł to tworzyć dalej i z tego co wiem, to chłopiec dalej programuje i coś pisze.
Sam się uczy, dalej rozwija, także jest to na pewno, bo już się śmiałyśmy z Marzeną, że jak tylko będzie już miał ten wiek, że można go zatrudnić, to go wciągniemy do Finture, do jakiegoś projektu, tam jako stażystę. Także, nie no, chłopak jest pojętny, także można by było. No i oczywiście właśnie jest to współpraca z innymi zespołami, bo musiałyśmy się kontaktować zarówno z fundacją, jak i z gigantami programowania, którzy również brali udział w tej akcji, jak i chociażby właśnie z marketingiem czy z Radkiem a propos tego laptopa. Także sieć kontaktów nam się troszeczkę powiększyła. No i tu marketing wrzucił slajd na Q and A. Także czy są jakieś pytania?
Ile trwało jedno zajęcie?
Troszkę bywało z tym różnie. Pierwsze zajęcia bardzo mocno nam się przeciągnęły ze względu na te problemy organizacyjne, techniczne i wszystko, bo trwały prawie dwie i pół godziny. Zasadniczo standardowo materiał był przerabiany od półtorej do maksymalnie dwóch godzin. Półtorej godziny to było tak troszkę minimum. Dwie godziny to już naprawdę był maks, jak już, już dzieci dłużej nie były w stanie. Była pośrodku przerwa, taka dziesięciominutowa, czy tam piętnasto, zależy jak stałyśmy z materiałem, żeby mogły sobie pobiegać, pójść, pochwalić się, co już im się udało i tak dalej. Także zasadniczo miałyśmy tam faktycznie po prawie dwie godziny w tygodniu siedziałyśmy w tej fundacji z Marzeną.
Co, co można zaprogramować w Minecrafcie za pomocą Pythona? Można jakiś Wszystko. Automatyzować Wszystko. Produkcję na przykład mięsa, tak?
Wszystko. Dosłownie możesz zrobić wszystko.
A można wywoływać e, zewnętrzny świat? Można upytywać A I na przykład?
Chyba jeszcze nie ma połączenia z A I-em, ale co do zasady, tak jak właśnie są różne projekty, no to czy jakiś właśnie tor przeszkód, czy deszcz zombie, gdzie też to chyba właśnie było po drodze też z tym Harrym Potterem, gdzie właśnie był Lumos, ale było też Bombarda, które przywołało pioruny, Avada Kedavra, która zabijało wszystkich przeciwników naraz. Także dla dzieciaków to też było, nie? Splanowaliśmy sobie tysiąc zombie, waliliśmy jednym zaklęciem Avada Kedavra, dlatego skrót na klawiaturze i wszyscy padali naraz. Także ym, można tam zrobić naprawdę wiele rzeczy. Ym, I myślę, że jako narzędzie edukacji jest to fajne, tylko dla dzieciaków, które potrafią się skupić. Bo bardzo dużo dzieci też w gigantach programowania po prostu na hasło Minecraft reaguje tak jak tutaj, czyli przychodzą i myślą, że będą mogły sobie pograć. Szczególnie jeżeli dzieciaki są, nawet te, które są zainteresowane, ale jak są trochę szybsze niż reszta grupy, no to już napiszą ten kod, sprawdzą, że działa. No i nie można takiemu jednemu dziecku już zacząć powiedzieć do końca, co, co tam będzie dalej. No i ono z nudów zaczyna grać, tylko że potem ono coś robi. I teraz, żeby wróciło do tego kodu, to trzeba się czasami trochę naprosić.